Dotację o łącznej wartości trzystu tysięcy złotych przeznaczył ełcki ratusz na remonty zabytków. Uchwałę w tej sprawie podjęła na ostatniej sesji Rada Miasta. Na początku roku prezydent ogłosił nabór wniosków w ramach konkursu o udzielenie dofinansowania na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy obiektach wpisanych do rejestru zabytków znajdujących się na terenie Ełku. Dotację otrzymało sześć inwestycji.
Mam tutaj na myśli trzy wspólnoty mieszkaniowe przy ulicy Mickiewicza dwanaście, Armii Krajowej dwadzieścia i dwadzieścia trzy oraz budynek Wyższego Seminarium Duchownego, zabytkowy witraż w katedrze ełckiej i zbór chrześcijan baptystów.
Są to budynki posiadające istotne znaczenie historyczne, artystyczne lub turystyczno-rekreacyjne dla miasta, jednak ze względu na zły stan techniczny nie spełniają tych funkcji.
Głównie te pieniądze kierujemy na wszelkiego rodzaju zadania remontowe, zarówno elewacje, jak i naprawy klatek schodowych, naprawy związane z przebudową sieci w tych starych, zabytkowych budynkach, a więc wszystko to, co jest potrzebne do tego, aby te nasze zabytki wyglądały jak najładniej.
Renowacje zabytków sprawią, że obiekty te stają się wizytówkami miasta.
Piękne zabytki, a są zniszczone. No jak będą odmalowane, no to będzie bardzo ładnie. Ełk będzie jeszcze ładniejszy, bo jest ładny, a będzie jeszcze ładniejszy.
Powinniśmy po prostu dbać o to, co jest naszym jakby atrybutem, tak? Jakoś reprezentujący Ełk, więc myślę, że jest to godne uwagi.
Przyjemnie jest. Kto przyjedzie do Ełku, jak się jest zachwycony. W ogóle jest ślicznie.
Maksymalny poziom dofinansowania inwestycji z budżetu miasta wynosi do pięćdziesięciu procent nakładów koniecznych na wykonanie prac. Ełckie podwórka zyskują nowe oblicza. Ratusz tylko w tym roku planuje rewitalizację kolejnych aż dwudziestu terenów w mieście. Mowa o podwórkach znajdujących się między innymi przy ulicach Mickiewicza, Orzeszkowej, Gdańskiej, Armii Krajowej, Kościuszki, Wawelskiej, Kochanowskiego czy Chopina.
Od kilku lat stopniowo staramy się modernizować podwórka i tereny komunalne przy budynkach i kamienicach, które są własnością miasta bądź współwłasnością.
Zakres prac w zależności od potrzeb obejmować będzie między innymi modernizację dojazdów i dojść dla pieszych, parkingów, a także zamontowanie oświetlenia, ławek i koszy na śmieci czy wykonanie placów zabaw. Ważnym punktem prowadzonych remontów będzie odwodnienie zwłaszcza nieutwardzonych nawierzchni dziedzińców i wykonanie kanalizacji deszczowej, co wpłynie na komfort życia mieszkańców pobliskich budynków.
Na pewno potrzebne.
Dlaczego?
No przecież to jak dobre ten opady, to przejść nie można.
Kałuże?
No kałuże, no, no to teraz widać.
Jak jeżdżą te samochody, nie? Wszystkie, to się bardzo kurzy.
A na co najbardziej liczycie?
Na co ja liczę? To jest obojętne, aby, wie pani, jakoś to było sensownie zagospodarowane.
Modernizowane podwórka zostaną także zagospodarowane zielenią.
Chcielibyśmy, by te nowe tereny podnosiły jakość naszego życia, cywilizowały pewne obszary i jednocześnie wpisywały się kompleksowo w realizację pewnych innych działań, czyli w pierwszej kolejności będziemy prowadzili działania tam, gdzie zakończyły się już modernizacje kamienic lub mają być prowadzone.
Szacuje się, że wykonanie prac na tak szeroką skalę pochłonie około sześciu milionów złotych. Warto tu jednak zaznaczyć, że ratusz stara się o osiemdziesięcioprocentowe dofinansowanie inwestycji z funduszy zewnętrznych.
Pracę będziemy chcieli rozpocząć w momencie pozyskania środków finansowych. Najpewniej rozpoczną się one wiosną przyszłego roku. Nie jest jednak wykluczone, że już jesienią tego roku rozpoczną się pierwsze prace przygotowujące.
Odnowione podwórka poprawią bezpieczeństwo, zwłaszcza najmłodszych, oraz wizerunek naszego miasta. Park linowy w Ełku znów czynny. Po zimowej przerwie od połowy marca do dyspozycji Ełczan, a także przebywających w mieście turystów oddano jeden z najciekawszych tego typu obiektów w regionie. Nad brzegiem jeziora, przy międzyszkolnym ośrodku sportowym, pomiędzy drzewami, słupami oraz wieżami znajdują się trzy trasy o różnych stopniach trudności, dostosowane do możliwości fizycznych osób w każdym wieku.
Trasa maluch, trasa średnia i trasa wysoka. Trasa maluch jest dla dzieci w wieku od trzech do trzynastu lat, jedenaście przeszkód, sześćdziesiąt trzy metry długości. Będzie to trasa zupełnie za darmo, żeby dzieci mogły się wyszaleć, żeby, żeby promować aktywność fizyczną i, i spędzanie wolnego czasu na świeżym powietrzu.
Pozostałe dwie trasy przeznaczone są dla starszych użytkowników.
Trasa średnia jest trasą skierowaną do osób powyżej ósmego roku życia, siedemnaście przeszkód, sto sześćdziesiąt metrów długości i wysoka trasa zdecydowanie dla młodzieży i dla osób dorosłych, jedenaście przeszkód, sto czterdzieści trzy metry długości.
O bezpieczeństwo użytkowników obiektu dba sześciu instruktorów. Najczęściej park odwiedza młodzież, a także rodzice ze swoimi młodszymi pociechami. Jednak jak się okazuje, jest to idealne miejsce również dla seniorów. Przekonuje o tym siedemdziesięciosześcioletni pan Marek, który regularnie korzysta z atrakcji.
Ja codziennie jestem tutaj.
Dlaczego?
Dla, dla przyjemności, dla zdrowia.
Co pan myśli o tym parku?
No doskonała sprawa, uważam. Dla mięśni, dla kondycji, dla w ogóle samopoczucia.
Godziny otwarcia parku podzielono na trzy okresy.
Kwiecień, maj, czerwiec park będzie otwarty w godzinach dziesiąta osiemnasta przez siedem dni w tygodniu.
Lipiec, sierpień, czyli okres wakacji, park będzie również czynny codziennie w godzinach dziesiąta dwudziesta. No i jesienią, wrzesień, październik planujemy wrócić do takich samych godzin otwarcia jak wiosną, czyli dziesiąta osiemnasta.
Szczegółowe informacje o parku, a także jego regulamin dostępne są na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ełku.
Wszystkim mieszkańcom Ełku oraz przybyłym do nas gościom życzę radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Niech cud i nowina wielkanocnego poranka będą źródłami wiary, nadziei i miłości. Życzę, by te święta przebiegały w zdrowiu i spokoju, by był to czas rodzinnych i przyjacielskich spotkań. Wesołego Alleluja!